Wyszydełkowana.pl.
Witajcie moi drodzy. Wczoraj na jednej z grup szydełkowych pojawiło się pytanie, jak wydziergać taki oto wzór. Wydaje się dosyć prosty, ale całym haczykiem są tutaj te odwrócone słupki. Zaraz sobie zobaczymy, jak je zrobić. Pokażę to krok po kroku i rządek po rzędzie. Zaczynamy oczywiście od łańcuszka początkowego i tutaj jeden motyw ma 12 oczek, a oprócz tego musimy zrobić 5 oczek poza tym. Tak więc liczba oczek musi być podzielona przez 12 plus 5, czyli jeżeli chcemy zrobić dwa motywy, to 2 razy 12 plus 5, jeżeli trzy motywy, 3 razy 12 plus 5, 4 razy 12 plus 5 i tak dalej. Możemy to też robić tak, jak ja to teraz zrobię, czyli odliczamy do 12, do 12, do 12 i tak dalej, aż dojdziemy do takiej długości, jak chcemy. Wtedy robimy jeszcze 5 oczek, no i już mamy łańcuszek początkowy. Ja tu już zrobiłam jedno oczko, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Raz, 2, 3, 4, 5. Dobrze, mamy łańcuszek początkowy. I teraz musimy zrobić na początek 3 oczka zamiast jednego słupka i jedno oczko jako łuczek, czyli raz, 2, 3 i raz. Teraz musimy się zastanowić, gdzie wkłuć te słupki. I jak widać ze schematu musimy pominąć raz, 2, 3, 4, 5 i 6 oczek i wkłuć się dopiero w siódme oczko. Czyli odliczamy, nabieramy tak jak do słupka, odliczamy raz, 2, 3, 4, 5, 6. No i tutaj jest siódme oczko, czyli w to siódme oczko się wbijam, robię słupek, jedno oczko łańcuszka, tak jak na schemacie i kolejny słupek w to samo miejsce. Jedno oczko łańcuszka odstępu, tak jak głosi schemat. No i teraz się musimy zastanowić, jak zrobić to kółeczko. Ja sobie policzyłam, że to kółeczko ma 8 oczek, więc teraz robimy 8 oczek łańcuszka i zamykamy je oczkiem ścisłym w kółko. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trzeba pamiętać, żeby nie zamknąć tutaj tego pierwszego oczka, tylko dopiero w drugie się wbić i zamknąć. No i teraz będziemy robić te słupki odwrócone, czyli robimy Oczko ścisłe w nasze kółeczko, bo będziemy obrabiać kółeczko, nie będziemy się bawić we wkłuwanie w poszczególne oczka łańcuszka, szczególnie, że to tutaj jest niepotrzebne. I 3 oczka zamiast pierwszego słupka w tym kółeczku. Teraz musimy zrobić jeszcze 3 słupki, żeby była połowa. I jeden słupek środkowy, dlatego że łącznie musimy tutaj zrobić 9 słupków. To jest słupek środkowy, czyli robimy 3 oczka łańcuszka, 4 słupki i teraz musimy to przyłączyć do naszej robótki oczkiem ścisłym. Odwracamy tak, że słupki są tyłem do nas. Mam nadzieję, że to widać, są tyłem do nas, lewą stroną, a te słupki początkowe są prawą stroną do nas odwrócone. I liczymy od ostatniego słupka 6 oczek. I dopiero w to szóste oczko się wkłuwamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W to oczko się wbijam i robię oczko ścisłe. No i znowu obrabiamy kółeczko, odwracamy tak, żeby słupki były do nas przodem i robimy jeszcze 4 słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. No i mamy pierwsze kółeczko. Teraz robimy jedno oczko odstępu, tak jak głosi schemat. Odwracamy tak, że słupki są tyłem do nas i liczymy 6 oczek, bo znowu w kolejne szóste oczko będziemy się wkłuwać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i tutaj się wbijamy 6. Robimy jeden słupek, jedno oczko łańcuszka, słupek w to samo miejsce i jedno oczko odstępu i znowu 8 oczek, bo znowu będziemy robić kółeczko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I te 8 oczek łączymy oczkiem ścisłym. Nie wkłuwamy się od razu w pierwsze oczko łańcuszka, tylko w drugie, bo to jedno oczko jest naszym odstępem. No i znowu kółeczko sobie odwracamy jakoś sensownie, żeby nam się wygodnie trzymało. Robimy oczko ścisłe w to kółeczko, 3 oczka zamiast pierwszego słupka, kolejne 4 słupki w to kółeczko, 2, 3, 4 i znowu odwracamy tak, żeby było tyłem do naszej prawej strony i liczymy raz, 2, 3, 4, 5, 6 oczek. Łączymy oczkiem ścisłym, znowu kółeczko odwracamy tak jak powinno być i robimy jeszcze cztery słupki w to kółeczko. Raz, 2, 3, 4. No i teraz będziemy już kończyć rządek w moim przypadku. Czyli robimy jedno oczko łańcuszka i tak jak tam schemat głosi, na końcu rządka są te dwa słupki wkłute w jedno oczko, jedno oczko łańcuszka i ja tutaj się będę wkłuwać od razu w... To znaczy ja będę kończyć tutaj, gdzie jest zaznaczone strzałką, a nie będę już robić dalej. Czyli odliczam od tego raz, 2, 3, 4, 5, 6. Wbijam się w szóste oczko od ostatniego oczka ścisłego. Robię słupek, jedno oczko łańcuszka, jeszcze jeden słupek, jedno oczko łańcuszka i słupek w ostatnie oczko łańcuszka początkowego. No i w zasadzie najtrudniejszy rząd, czyli rząd pierwszy mamy za sobą. Teraz już z górki. Odwracam robótkę, robię 3 oczka zamiast jednego słupka, jedno oczko odstępu i tutaj w te widełki, które robiłam ze słupka, oczka i słupka, robię słupek, oczko, łańcuszka, słupek, jedno oczko łańcuszka i teraz robię półsłupek tutaj w to oczko łańcuszka odstępu. Tutaj robię półsłupek, dosyć mocno go zaciskam i robię 9 oczek w kółeczko. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. I znowu robię półsłupek w to oczko odstępu. No i pierwszy rządek wygląda mniej więcej tak. Pierwsze pełne kółeczko. Robię jedno oczko łańcuszka, słupek tutaj w widełki Jedno oczko łańcuszka, kolejny słupek w widełki i już pokażę na schemacie, w którym miejscu jesteśmy. Doszliśmy, moi drodzy, do tego miejsca na schemacie, czyli mamy pierwsze kółko zrobione, półsłupek, jedno oczko łańcuszka, widełki w widełki z poprzedniego rzędu. No i teraz robimy jedno oczko łańcuszka, półsłupek i kolejny motyw, kolejne kółeczko zapełniamy, kończymy. Czyli robimy jedno oczko łańcuszka, półsłupek tutaj w tą przerwę, w to oczko i 9 oczek w kółeczko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9. Znowu półsłupek w przerwę z jednego oczka, jedno oczko łańcuszka, słupek w widełki, jedno oczko łańcuszka, drugi słupek w widełki, jedno oczko łańcuszka, tutaj jedno oczko pomijamy i wbijamy się w drugie oczko od słupka z poprzedniego rzędu. I tak to wygląda. To jest pierwszy rządek naszej robótki. Teraz znowu odwracamy robótkę i będziemy robić kolejne motywy kółeczka. W tym rządku będą trzy, dlatego że jak widzicie, te kółeczka układają się w taką szachownicę. No to idziemy do początku trzeciego rzędu. Jak widzimy, zaczynamy od trzech oczek zwrotnych, łańcuszka zamiast jednego słupka, jedno oczko łańcuszka i potem od razu kółeczko z 8 oczek i to oczko obrabiamy. Czyli robimy 3 oczka zamiast jednego słupka. Raz, dwa, trzy. Jedno oczko odstępu i 8 oczek. 3, 4, 5, 6, 7, 8. I te 8 oczek zamykamy w kółeczko, przy czym musimy pamiętać, że to ma być to 8 oczek, a nie dodawać do tego jeszcze żadnych innych oczek zwrotnych, czy tych, które mają być za odstęp. Czyli liczymy raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8. W ósme oczko łańcuszka, oczko ścisłe i znowu to kółeczko sobie tak łapiemy, jakby to było zwykłe kółeczko początkowe. Robimy w nie oczko ścisłe, 3 oczka łańcuszka zamiast pierwszego słupka, 4 słupki, 2, 3, 4. I teraz robimy oczko ścisłe, tylko pytanie gdzie. Zaraz sobie to zobaczymy na schemacie. I jak widzicie, schemat mówi nam, że oczko ścisłe ma być tutaj w odstęp między tymi dwoma słupkami, między odstęp w tych widełkach, czyli robimy po prostu oczko ścisłe. Musimy to kółeczko zawsze uformować sobie tak, odwrócić, jeżeli nam się nie układa, żeby te słupki były na dole i żeby były odwrócone lewą stroną do nas. Zrobiłam to oczko ścisłe, znowu odwracam tak, żeby słupki były przodem do mnie i robię kolejne 4 słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. No i według schematu robię jedno oczko odstępu i teraz będę się wbijała w środkowe z tych 9 oczek, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robię tutaj słupek, jedno oczko łańcuszka, słupek, jedno oczko łańcuszka. Tak to wygląda i zaczynam kolejne kółeczko, czyli robię 8 oczek łańcuszka i łączę je w kółeczko oczkiem ścisłym. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Łączę je tutaj w kółeczko i znowu obrabiam je z półsłupkami, przepraszam, słupkami. Najpierw robię oczko ścisłe w to kółeczko, 3 oczka zamiast pierwszego słupka, 4 oczka, 4 słupki, przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery. Oczko ścisłe w kolejne widełki, czyli tutaj. Widzicie? Tak to na tę chwilę wychodzi. Znowu sobie odwracam to kółeczko, żeby wygodniej mi się dziergało słupki. I robię jeszcze 4 słupki w to kółeczko.
Jedno oczko łańcuszka i znowu te moje widełki. Jeden słupek, szczytowy słupek z tych 9 słupków z poprzedniego rzędu, jedno oczko łańcuszka i słupek w to samo miejsce. No i teraz będziemy robić już ostatnie kółeczko. Jedno oczko łańcuszka odstępu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 oczek łańcuszka. Łączymy te 8 oczek łańcuszka oczkiem ścisłym. Robimy oczko ścisłe w kółeczko. 3 oczka zamiast pierwszego słupka. Jeszcze 4 słupki. Raz, dwa, trzy, cztery. I oczko ścisłe w widełki. Te widełki tutaj początkowe. Odwracamy kółeczko tak, żeby było lewą stroną do nas. No i teraz odwracamy sobie jeszcze raz i robimy kolejne 4 słupki w to kółeczko. Przepraszam. 2, 4. Jedno oczko łańcuszka i słupek, trzecie oczko. To znaczy w drugie od ostatniego słupka. W oczko szczytowe oczek zwrotnych po prostu. W trzecie oczko z tych, które zastępują początkowy słupek. No i na obecną chwilę mamy coś takiego. Teraz będziemy robić rząd powrotny, który, jak już przedtem widzieliście, jest dużo łatwiejszy. 3 oczka łańcuszka zamiast pierwszego słupka, jedno oczko odstępu, półsłupek tutaj w tą przerwę przed kółkiem, 9 oczek w kółko, 9 słupków, przepraszam, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9. I znowu półsłupek w tą przerwę za kółkiem.
Jedno oczko łańcuszka, słupek w widełki, jedno oczko łańcuszka, drugi słupek w te widełki, jedno oczko łańcuszka, półsłupek w przerwę przed kółeczkiem i 9 słupków w kółeczko. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, półsłupek w przerwę za kółeczkiem, jedno oczko łańcuszka, słupek w widełki, jedno oczko łańcuszka, drugi słupek w widełki, jedno oczko łańcuszka, półsłupek w przerwę przed kółeczkiem i teraz będziemy dokończać ostatnie kółeczko. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Półsłupek w przerwę. Tutaj jedno oczko łańcuszka i słupek w trzecie z oczek zwrotnych. I w zasadzie na tym to wszystko się opiera. Te rzędy już teraz tylko będziemy powtarzać. Wiadomo, że jak mamy więcej motywów, to musimy zrobić więcej tych kółeczek, jak mniej motywów to mniej. Mam nadzieję, że schemat teraz już jest zrozumiały. W zasadzie to powtarzamy, cztery rzędy trzeba się nauczyć i potem te rzędy już tylko powtarzamy. Jak widzimy tutaj, gdy zaczynamy piąty rząd, no to 3 oczka łańcuszka, jedno oczko, widełki w środkowe tego pierwszego kółeczka, potem jedno oczko, obrabiamy kółeczko, które zrobimy z 8 oczek, robimy 3 oczka łańcuszka zwrotne w to kółeczko, 4 słupki, jeden słupek środkowy, oczko ścisłe, te widełki, które tutaj się znajdują za tym kółeczkiem pierwszym, no i potem Według tego lecimy. W zasadzie robimy piąty rząd bardzo podobnie jak trzeci, tylko początek jest troszkę inny, troszkę dłuższy. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że zrozumieliście, o co chodzi. Jeżeli macie jakieś pytania, to możecie pisać na mojego maila wyszydełkowana@gmail.com. Zapraszam Was do odwiedzania mojego bloga oraz lajkowania fanpage'a, a także na moją grupę szydełkową Wyszydełkowani, szydełko, druty i życie codzienne.